Witam bardzo serdecznie, z tej strony K M X sto dwanaście i witam was w piątym odcinku z gry Call of Duty jeden. Kontynuujemy naszą przygodę. Słuchajcie, dzisiaj, jako że w poprzednim odcinku zaczęliśmy w zasadzie o Stalingradzie, czyli dopiero był to początek, to teraz czas podbić Plac Czerwony, Stalingrad. No. No i teraz zobaczycie coś, co oczywiście w komunistach były proste zasady. Ci, którzy się wycofują, są rozstrzeliwani. Niestety, no, komuniści mieli swoje zasady. Oczywiście ci, którzy byli komisarzami i tak dalej, to też, nie, też było tak, że sami też się wycofali, ale nie zostali rozstrzelywani. Czyli oni pozostali sami, bo wiadomo, oni są ważniejsi niż ci tamci zwykli. No i dobra, teraz trzeba po prostu zbierać od swoich byłych już towarzyszów amunicję. Dobra. No tak, no bo oczywiście tamci, ten, ten komisarz i ten. No oczywiście oni się wylogowują. No po prostu w to nie wierzę, że już od nas start zginąłem. Po prostu super. Nie ma to jak na samym starcie po prostu już zginąć. Dobra, biegniemy. Dobra, już trochę więcej mamy amunicji.
Okej, tym razem nie zginąłem. Okej, ja chciałem wziąć... No... Właśnie, no ja chciałem sobie wziąć M P czterdzieści. Bo z tego najlepiej mi się strzela. Oczywiście z Mosina też mi się fajnie strzela, ale jeśli mam taką możliwość, to zawsze oczywiście biorę M P czterdzieści. Chociaż Mosina zawsze też warto mieć, bo to Mosin na jednego strzała też zabija oczywiście przeciwnika. Dobra, wyłaź kolego, wyłaź. Co najciekawsze, nie mam odmierzonego czasu, ile mi zajmuje. Słuchajcie, ten odcinek, więc trochę na pałę. Mam nadzieję, że nie będzie długi, ale jest tak jak mówię, nie zacząłem sobie odmierzać czas i to jest najgorsze. Dobra, Mosin z lunetą. Pozostało jeszcze dwóch. Jest. Jeszcze gdzieś był ten jeden. O właśnie. Okej, tu jest z lunetą. To chyba lepiej bardziej z lunetą mieć niż bez. Więc nie wiem, ile zajmie ten odcinek. Można powiedzieć, trochę się nie przygotowałem, ale po prostu nie włączyłem. W sumie zapomniałem. Więc cóż, można powiedzieć trochę na ślepo. Tak trochę na ślepo, więc po prostu będę sobie niby określać czas, ile to już zajmuje.
No wiedziałem, kur, nie powinien tam wchodzić przecież. Przecież tam potem jest artyleria. Ajajaj. A, po prostu super. Dobra. Oficerowie zdjęci. Niepotrzebnie tam po prostu wszedłem. Przecież artyleria musiała tam strzelać. Kompletnie o tym zapomniałem. M P czterdzieści na... Nie, nie, nie. To wolę mieć M P czterdzieści. Bo mam tu o wiele bardziej dużo amunicji. Dobra. Czekamy po prostu. Aż już to przestanie.
Get word to Major Zubov that we've retaken Red Square. You'll report to him from here on out.
Koło stacji kolejowej. Dobra, trzeba się udać do stacji kolejo-, kolejowej. No i musimy iść sami, ale to chyba będzie zaraz koniec misji. Z tego co pamiętam, to zaraz powinno być koniec misji. Albo chyba jeszcze nie. Nie, jeszcze nie. Nie, to jeszcze nie będzie koniec. No nie no. Dobra. E, skąd? Dobra. Ty już leżysz. Idziemy dalej, panowie. Idziemy, idziemy. Trzeba się spotkać z majorem. To jeszcze nie będzie na koniec misji. Bo mi się tak przez chwilę wydawało. Ale nie, to nie, jednak nie będzie koniec.
Ajajaj. A jeszcze ich przecież tu nie było. Dobra. Dobra, headshot. Dobra, trzeba iść tędy. Dobra, do widzenia. O nie, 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 granat. A właśnie. Gdzieś właśnie widziałem i słyszałem ten granat. Dobra. Ledwo co żyję, ale jeszcze żyję. Dobra, trochę życia. To dobry znak. Idziemy dalej. Dobra.
Dobranoc. <clears throat> Jakąś flankę chcieliście mi zrobić? Naprawdę? Szanujmy się trochę. No dobrze. Poziom zaliczony. Nie wiem, ile mam materiału, ale może gdzieś tak z dziesięć minut. Może dwanaście. Nadal trzeba, musimy się spotkać z majorem. Ale powitanie niezbyt dobre. Dobra. Panowie, ja ledwo żyję, więc... Dobry, dobranoc. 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 To chyba wszyscy. No jeszcze ty. Nie ma problemu. Do widzenia.
Dobra, trzeba było teraz wejść jakoś na drugą stronę. Trzeba właśnie wejść jakoś na drugą stronę. No kurde, no. Co wy tak na mnie? Ja jakiś V I P-em jestem niby. Dobra, koledzy, gdzie jesteście? Dobra, raz. Dwa. Trzy. Cztery. Jeszcze ktoś? Nie. Dziękuję. Okej, tu jest apteczka, ale nie potrzebuję. Poza tym po co? Okej, to ty rzuciłeś granata, okej. Dobra, idziemy dalej. O, jak, jak pięknie. Przyszli koledzy. Dwa. Trzy. Cztery. No jeszcze przeżyłeś. No, to jeszcze twój kolega. Ale on jest mój. On tak samo. Też jesteś mój. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Piękne headshoty. Nie wiem, czy cię tak zabiłem, czy nie. Nie wiem, czy cię zabiłem, więc nie powiem.
Bo to ktoś z moich mógł cię zabić. Dobra, proszę o apteczkę jeszcze raz. Dziękuję bardzo. Lecimy szybko, panowie. Chyba, chyba że jestem znowu sam. Dobra, do widzenia. Ale to nie był headshot. Panie, proszę na mnie nie celować. To nie fajnie tak podglądać kogoś, wiesz? Proszę umierać. Dobra, gdzie są kolejni? Dobra. Ten już jest roz- załatwiony. Trzeba iść tędy. No, przesuń się. E, dobra. Nie wiem, ile trwa ten odcinek, ale jeszcze może zrobimy sobie jeden poziom. Okej, zostaliśmy snajperami. Co w sumie bardzo mnie cieszyło, że można sobie pograć snajperem, bo to naprawdę w niektórych grach bycie snajperem to jest coś przyjemniejszego, a w niektórych, przynajmniej dla mnie, w niektórych grach jak jesteś snajperem, to jest coś najgorszego, bo czasami w ogóle bycie snajperem w każdej grze jest fajne. Jeżeli na przykład grasz w gry multiplayerowe, to bycie snajperem to, to jest coś gorszego. Jeśli mam być szczery. Dobra. Nie wstawaj.
Dobra, moi widzę, że świetnie się bawią. A ja muszę teraz iść oczywiście dookoła, żeby ich dogonić. To mnie bardzo nie... Wcale mnie to w ogóle nie ucieszyło, panowie, że tak do mnie strzelacie i to definitywnie. Dobra, apteczka, apteczka.
Comrades of the great Soviet Union, we have no Soviet soldiers. It is your leaders we are fighting, who send you into battles you cannot win. Can you truly trust your own commanders who shoot you or falling back and retreat?
Dobra.
Your enemy. Surrender, and you will be treated with compassion and respect.
Dobra. Trochę ich olałem, bo nie trzeba ich eliminować. Oczywiście na weteranie to będzie trzeba ich wyeliminować. Na weteranie to dopiero będzie płacz i zgrzyta. Dobra. Do widzenia. Dobra. Thompson. Półautomatyczny.
Honorable soldiers of the Soviet Army, you have nothing to gain if you surrender. The German army will discipline, teach you dignity and compassion. If you wish to live, do not resist. Throw down your
No ileż możesz obrywać?
nearest German patrol of your head. This is a proper signal that you wish to surrender.
A, jeszcze granat. Fajnie.
Medical attention. Once the war has ended, you will be free to return to your family.
Dobra, lepiej jest, lepiej automatyczny niż półautomatyczny, bo tutaj to po prostu się nie da. Chociaż ja wolę zawsze, jeżeli mogę, to wolę półautomatyczny niż automatyczny, bo jest mi o wiele łatwiej oczywiście strzelać. Pewnie widzieliście serię Zagrajmy w Far Cry'a. Tam oczywiście już wiecie, że bardzo lubiłem półautomatyczny, bo było o wiele przyjemniej.
Dobra, gra zapisana. Oczywiście szybki zapis musiał być. Mam pytanie, kto wtedy do mnie strzelił teraz przed chwilą? Się zastanawiam. Dobra, tutaj cicho, sza. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy. O nie, ja mam znowu ten półautomatyczny. No to tutaj się nie przyda mi półautomatyczny, to już wolę strzelać normalnym tym. Bo w pierwszym Far Cry'u to tam najbardziej się opłacało półautomatyczne, jeśli miałeś. Bo o wiele lepiej zabijać wrogów. Tutaj tak nie wolno, tutaj nie, nie do końca się to przydaje, półautomatyczny. Dobra, jeszcze cały czas mam jeszcze amunicję.
No grudge.
No, kurde kolego.
Leader Stalin to fight the war for his own benefit.
No oczywiście animacja jak sobie skaczą. To są oczywiście skrypty. To nazywam animację, to są bardziej skrypty niż animacja. Eee, słyszałem gdzieś granat, nie wiem gdzie, ale na szczęście to nie tu. Dobra. Ty już padłeś. Dobra, szybki zapis. No i dobrze. <clears throat> Myślę, że w tym momencie sobie zakończymy, bo nie wiem naprawdę ile czasu zajęło, tak naprawdę ile czasu już trwa ten odcinek. Jeśli już pół godziny, to już wolę sobie w tym miejscu zakończyć. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Na razie.